Przez stulecia kontynent amerykański był nieznany Europie. I odwrotnie, mieszkańcy Ameryki nie mieli pojęcia o innych kontynentach. Co prawda pierwszymi Europejczykami w Ameryce byli Wikingowie już w dziesiątym wieku, ale był to tak krótkotrwały okres kontaktu Indian z Europejczykami, że ówcześni ludzie nawet go nie odnotowali. O tym, że Wikingowie dotarli do innego kontynentu, wiemy dopiero dzięki współczesnej archeologii i dociekaniom historyków. Tak więc dopiero pod koniec piętnastego wieku okazało się, że są jeszcze lądy nieznane i do tego zamieszkałe. Ameryka składa się z dwóch kontynentów: Ameryki Północnej i Południowej. Ta wąska część Ameryki Północnej nazywana jest Ameryką Środkową, ale nie jest osobnym kontynentem. Tutaj jednak powstały wspaniałe cywilizacje jeszcze przed przybyciem Europejczyków. Większość Ameryki zamieszkiwana była przez prymitywne, ciągle jeszcze prehistoryczne plemiona indiańskie, ale w Ameryce Środkowej powstały zaawansowane cywilizacje. W chwili przybycia Europejczyków dwie z nich ciągle odgrywały ważną rolę. Majowie założyli swoje państwo w gęstych dżunglach półwyspu Jukatan. Budowali wspaniałe świątynie, które bardzo przypominają sumeryjskie zikkuraty. Majowie byli wybitnymi matematykami i astronomami. Obserwowali planety i gwiazdy i byli w stanie określić zaćmienie Słońca na setki lat do przodu. Pod koniec piętnastego wieku ich cywilizacja przestawała już istnieć. Historycy się zastanawiają, dlaczego Majowie po prostu odeszli ze swoich miast i zostawili je na pastwę tropikalnego lasu. Dżungle Jukatanu do dzisiaj skrywają wiele budowli Majów. Ciągle jest tu wiele tajemnic do odkrycia. Także w Ameryce Środkowej, na terenie dzisiejszego Meksyku, swoje państwo założyli Aztekowie. Także oni wznosili wspaniałe świątynie, słynęli jako wybitni architekci, matematycy, astronomowie, tatuażyści. Niestety była to także cywilizacja pełna przemocy. Jako politeiści wierzyli w wielu bogów, ale ich bogowie różnili się od bogów starożytnych Egipcjan, Greków czy Rzymian. Aztekowie wierzyli, że aby ich ubłagać, należy im składać krwawe ofiary z ludzi. Setki tysięcy ludzi zostało złożonych w ofiarach, umierali w straszliwych mękach. Właśnie dlatego Hiszpanie zdecydowali się później zrównać z ziemią ich wspaniałe miasto Tenochtitlan. A było to miasto niesamowite. Nie było drugiego takiego na świecie. Znajdowało się na wodzie, poruszano się po groblach lub na specjalnych łodziach. Kolejna z wielkich cywilizacji indiańskich powstała w górach Andach w Ameryce Południowej. Inkowie. Cywilizacja Inków dopiero robi wrażenie. Stworzona została w wysokich, niedostępnych górach. No sami zobaczcie, jakim kozakiem trzeba być, żeby poruszać się po takich drogach.
Oh, blimey.
How close am I?
You got enough room?
A pięćset lat temu nie było dźwigów, samochodów, maszyn, a mimo to Inkowie budowali okazałe miasta na szczytach gór, jak Machu Picchu, miasto, które Europejczycy odkryli przypadkiem dopiero sto lat temu. I to tylko dlatego, że akurat przelatywali obok samolotem. Na czele państwa Inków stał król, Inka, dziecię słońca. Inkowie stworzyli sieć dróg, wiszących mostów i świetnie działającą pocztę. Są też twórcami jednego z najdziwniejszych pism na świecie, kipu. Kipu to sznurki i supełki. Odpowiednio zawiązane tworzyły wiadomość. Życie Indian różniło się bardzo od życia Europejczyków. Przede wszystkim Indianie nie stosowali koła, nie wytapiali też metali poza złotem. Nie znali koni. Ale zaraz, powie niejeden z was, widziałem na filmach, jak Indianie jeździli na koniach. Racja, ale to dopiero kilkaset lat później, w osiemnastym i dziewiętnastym wieku, gdy Indianie kupowali już konie od Europejczyków. W szesnastym wieku widok konia dla Indianina był szokiem. To tak, jakbyśmy dziś mieli zobaczyć dziwne zwierzę z zupełnie innej planety. Za to Inkowie korzystali do transportu materiałów z lam i alpak. Do dzisiaj lama to popularne zwierzę w Andach. Indianie żywili się także produktami, które dziś można kupić niemal w każdym sklepie, ale pięćset lat temu były nieznane w Europie. Kukurydzą, fasolą, dyniami, ziemniakami, papryką. Gdy Europejczycy wylądowali w Ameryce, szybko zaczął się wyścig o zdobycie jak największej ilości ziem. Początkowo prowadzili Hiszpanie, którzy podbili większą część Ameryki Środkowej i Południowej, a także Portugalczycy, którzy podbili wybrzeża Brazylii. Do dziś w Brazylii mówi się po portugalsku, a w krajach podbitych przez Hiszpanów, na przykład w Argentynie, Kolumbii czy Meksyku, po hiszpańsku. Później do wyścigu o podbój Ameryki stanęły inne państwa. Francja, Anglia i Holandia. Do Ameryki wyruszało więc wielu awanturników z Hiszpanii. Bardzo często byli to ludzie ubodzy, zbiegowie, byli więźniowie. Nie dziwi więc, że tacy ludzie liczyli głównie na zarobek i złoto i nie przejmowali się życiem miejscowych Indian. Hiszpańskich i portugalskich zdobywców Ameryki nazywamy konkwistadorami. Do najsłynniejszych konkwistadorów należeli Hernán Cortés i Francisco Pizarro. Hernán Cortés w latach tysiąc pięćset dziewiętnaście do tysiąc pięćset dwadzieścia wraz z kilkuset konkwistadorami podbił kilkusettysięczne państwo Azteków i obalił ich króla Montezumę. Kilkanaście lat później Francisco Pizarro z równie niewielką liczbą ludzi podbił państwo Peru, państwo Inków. Konkwistadorzy szukali legendarnego miasta złota, byli więc zdeterminowani i chciwi, a trudne warunki terenowe, męczący tropikalny klimat tylko podsycały ich nienawiść. Pizarro podstępnie zwabił króla Inków, Inkę Atahualpę, któremu wcześniej okazywał przyjaźń. Obiecał Inkom, że wypuści ich syna słońca, gdy oni przyniosą mu tyle złota, by pomieściło się w celi Inki. Indianie wykonali zadanie i przynieśli Hiszpanom tony złota. Jednak zdradziecki i chciwy Pizarro i tak zabił Atahualpę, chcąc zdobyć jeszcze więcej złota.
Dlaczego Europejczycy pomimo tak niewielkich sił podbili tak wielkie i wspaniałe imperia? Przede wszystkim posiadali broń palną, żelazo i konie, czyli narzędzia bitewne nieznane Indianom. Poza tym, dzięki brodom i przewadze technologicznej wielu Indian uważało ich za bogów lub zwyczajnie się ich obawiali. Najważniejsze jednak jest to, że Hiszpanie nie walczyli sami. Cortés wykorzystał nienawiść innych Indian do Azteków, którzy składali ofiary z ludzi. Pizarro też wykorzystał niektórych Indian w walce z Atahualpą. Sam na przykład wcześniej popierał Atahualpę przeciw własnemu bratu. Jakie były skutki odkryć geograficznych? Co dobrego, a co złego z nich wyniknęło? Przede wszystkim do Europy trafiły nowe produkty nieznane wcześniej na naszym kontynencie. Kukurydza, ziemniaki, papryka, pomidory, truskawki, słoneczniki, fasola, kakao i czekolada, tytoń, kauczuk, a także ptaki hodowlane, indyki. Europa zaczęła się bogacić, a Europejczycy zaczęli odkrywać świat i poznawać nowe kultury. Ale okres wielkich odkryć geograficznych to także ciemne karty historii. To zagłada i zniszczenie wielkich cywilizacji i ich dzieł sztuki. Śmierć milionów Indian, nie tylko w wyniku mordów i wojen, ale także ze względu na choroby. Dla Indian zabójcze okazywały się nawet przeziębienia, a także grypa, cholera, choroby nieznane wcześniej w Ameryce, a przywleczone przez Europejczyków. Na przykład rdzenna ludność Karaibów została w stu procentach zgładzona. Nie żyje już ani jeden potomek czystej krwi Indian karaibskich. Za to najwięcej na Karaibach ludności czarnoskórej. Nie tylko zresztą na Karaibach, ale i w dużej części Ameryki. Są to potomkowie czarnoskórych niewolników sprowadzanych tutaj do ciężkiej pracy w kopalniach i na plantacjach. Niewolnictwo to kolejny skutek odkryć geograficznych.